Hej, witajcie z tej strony Packie. Wygląda tak, że dostałam komentarz, aby zareagować na polskie memy, więc to robię prawie. <laughs> Mamy śmieszne TikToki, które są polskie, więc zobaczmy, co nas będzie czekało. Mam nadzieję, że nie dostanę żadnego copyright strike'a, ale to się dowiemy po fakcie, jak zawsze, więc zobaczmy.
What you fucking da? I don't fucking know. Yada na yastara. And I don't know da. Okay.
Huh? Dobra, nieważne. Jeszcze pierwszego zrozumiałem, drugi już tak. Huh? <laughs>
Ej, daj mi też jedno ciastko. Spadaj, to moje. Mamo, Szymon nie chce mi dać ciastka. Szymon, proszę się podzielić z siostrą ciastkiem. Dawaj to.
Eluwina
Jezu, to jest takie prawdziwe, ale to jest tak głupio zrobione. <laughs> Dobra, nieważne.
Jesieniary. Dzisiaj teścik orężady z taką małpą. W środku biały proch.
U.
Uwaga, testuję.
O, jak daje! O, kopie, nie? Kopie!
Lipka kwaśna 6 na 10.
<laughs> O, cholipka! <laughs> Jezu, jak to dawno nie słyszałem. O, reakcja na reakcję na reakcję. Uuu. To masło? Co to było?
One odbierają taki dźwięk, mają taki bardziej jakby Bluetooth.
Wojtek?
<laughs> Bluetooth.
A ty wiesz, że niewyciąganie łyżeczki z herbaty jest powodem wielu rozwodów?
Jeb wszystkie, nie?
Oż ty!
Milenka, jak ktoś się smuci, to jest smutas, tak? A jak ktoś się kłóci?
To jest kutas.
Okej.
Kopie, kopie! Tak samo jak mój kot w tle.
Pytacie mnie, czy piję wodkę przed filmami? Nie piję! Czekaj. Ale mam zawsze przygotowane <laughs> polska wodka, jak mi pijesz.
I słuchajcie, jaka akcja. Napisałam na fejsie, czy ktoś chce ze mną pójść na kawę. I taki mój kolega, ale właściwie my jesteśmy na pan i pani, powiedział, że możemy się złapać. Trochę się boję, bo dawno się z nim widziałam, ale jadę do centrum się z nim złapać.
Co on robi?
Mógłbyś powtórzyć to, co powiedziałeś?
No uważam, że to jest cholernie nieeleganckie, no.
Ale co?
No na przykład, nie wiem, rozstalibyśmy się.
No.
No i mamy wspólnotę majątkową.
No.
Ale ja kupiłem dwa samochody za swoje pieniądze.
<laughs> Ale ja nie chcę twoich samochodów.
Dlaczego jakbym Ale jakbym się musiałbym się podzielić, dlaczego?
Czemu ty mi mówisz? Co by się z nimi stało? Ale czemu ty masz takie dylematy, Akopku?
Nie, To nie są dylematy, Sylwia, tylko to jest
ty coś planujesz? Słuchajcie, on jeszcze się nie rozwodzi, a już kłóci się o swoje samochody.
Kurde, ale prawda.
Ses Waldek, no jestem wsemy z tym ręcoma.
To dawaj mi te zoto, Waldek, bo w banku wszyscy czekają.
I to wszystko, i do gabloty powtórz. Dobrze, dobrze?
No niedobrze.
Dłuższe życie każdej pralki to...
Wypierdalaj.
Czy ziemia jest okrągła, czy jest płaska?
Nie, półpłaska.
Jak to półpłaska?
No półpłaska.
Że co, jest płaska, tak?
Tak.
I po jednej stronie ludzie chodzą i po drugiej.
O cholera, właśnie tak jest.
A ci na dole nie pospadają?
Trzeba się spytać ich.
Co, w Australii?
Kluski śląskie kompot, modra kapusta. Kluski śląskie kompot, modra kapusta. Lekkostrawny kompot, przełknąć pyszny kompot i rolada raz. Lekkostrawny.
Ej, jak się nazywasz? Pierdol się, Julka!
O, Releft trole, kurde.
Nie zmieściła się, nie kończy mi się miejsce. Pod spodem piszę.
Czy on kepsa je na lekcjach?
Na trzy robimy brzydkie miny. Raz, dopiero co na raz.
O ty chuju.
<laughs> Wiedziałem, coś takiego będzie.
Zamknij oczy. I co widzisz?
Nic, ciemność widzę, ciemność.
Tak by wyglądało moje życie bez ciebie.
Aha, okej.
Róża, jaka jestem? Jaka jestem, Rózia?
No mama.
Miałaś powiedzieć, że jestem kochana.
Okej, dzięki.
<laughs> Normalna jesteś. <laughs> Szybko ją postawiła na nogi ten tekst chyba. <laughs> Yes. Okej, po pierwsze, dlaczego jest taki długi?
Ode mnie nie usłyszysz ciepłych słówek.
A w ogóle jest taka historia. Najlepszy kebab, który jadłem, to był w Amsterdamie. Dla tych, którzy nie wiedzą, Holandia, ale na poważnie. Ostatnio gadaliśmy z kolegą, z którym tam byłem, nie? Bo ogólnie chcieliśmy razem odwiedzić trochę Europę. To było takie podziękowanie dla niego z mojej strony, bo mi pomógł się przeprowadzić do Berlina jako jedyny, więc to było takie, że powiedziałem, dobra, ty nigdy nie byłeś poza Niemcami, pojedziemy sobie. Pojechaliśmy tam do Pragi, potem do Amsterdamu, nie? Chcieliśmy potem też dalej, a no wtedy korona się zaczęła i rzeczy prywatne i tak dalej, no więc zobaczymy, jak to będzie w przyszłości, ale to nie cęk tej historii. Przy stadionie, naprawdę przy stadionie jest taki budynek okrągły i tam po prawej stronie, tak prawie, że naprzeciwko stadionu jest kebab. On robi tam taki szał, na przykład bierze sobie taki prostokąt z folii, znaczy z folii, z aluminium, nie? Tam wkłada tam mięso, przez maszynę wrzuca, nie? To tak kładzie na tym i to tak wjeżdża, nie? Tak patrzymy, nie? I wychodzi ze serem z drugą stroną, kurde, ze serem! <laughs> To jest takie high level normalnie. <laughs> Ale dobra, zobaczcie, już mam minutę tego, to lecimy z tym.
Pogłaskania po główce, będzie dobrze, wszystko będzie okej. Nie, ode mnie usłyszysz prawdę. Bolesną prawdę. Znienawidzisz mnie, obrazisz się na mnie na lata, ale przyjdzie taki czas, że zrozumiesz, że miałam rację. Wtedy poklepiesz mnie po plecach i powiesz: dzięki, stara.
Nie, bo to jest kosmos. Nie pali się tam nic. Bo nie ma atmosfery. <laughs>
I onanista.
Ojciec, gdzie pieniądze moje?
Jakie pieniądze?
Z komunii pieniądze!
Przejebałem.
Chciałabym być nauczycielką. Chciałabym być psychologiem. Będę tłumaczem przysięgłym. Witaj na moim kanale TikTok!
Póki co to ma.
<laughs> Dobra, można, można. <laughs> Ale w sumie tak podobnie trochę myślałem. Ale to wam zaraz też opowiem, co tam w sumie myślałem w życiu, nie? No.
Weszłam 34! Ja Mamy to!
Patrzcie, na bank ten dzieciak nagrywa TikToka. Jak się stara, tańczy trendy. Haha, a i tak w DC będę ja.
<laughs> Dobra, proszę państwa. Stop, stop, stop. Nie następny filmik. Nie autoplay. Wyłączamy autoplay. Stop autoplay. <laughs> Nie ma już. Koniec tego. <laughs> Mamy prawie 10 minut. Ale ja głośno krzyczę, przepraszam. Więc, aby wrócić do historii o swoich marzeniach, które miałem jako dziecko i tak dalej, kim ja chcę zostać i tak dalej. Też miałem w sumie taki jeden etap w życiu, gdzie pomyślałem o tym, żeby może ewentualnie zostać nauczycielem, nie? Też dawałem wstępnie korki dla osób z podstawówki. Miałem tam jednego podopiecznego, miałem w sumie dwóch. Ten drugi był w gimnazjum, to więcej taki ej, loko, loko, spoko i tak dalej, nie? A drugi to był naprawdę chłopak z podstawówki i go wyciągnąłem naprawdę z złej oceny na czwórkę, więc myślę, że to był dobry wstęp, jak chodzi, to było podczas wszystko jednego roku, nie, więc ładnie go wyciągnąłem. I myślę, że po prostu to jest no, jedna rzecz, która mnie ciekawiła, też rzecz, która wiem, że w jakimś stopniu potrafię, ponieważ umiem wytłumaczyć w taki sposób, żeby było zrozumiałe na każdym punkcie, ponieważ ja ogólnie też myślę o tym, co by było gdy, albo kto by mógł pomyśleć tak, albo jak i tak dalej, bo nie wiem dlaczego mój mózg tak <laughs> działa, tak trochę, nie? Tak samo mam czasami takie rzeczy, że randomowo moja głowa myśli o sytuacjach, które mogłyby być w życiu i konwersacje, które mam. Takie kino mam czasami w głowie, nie? I tak sobie myślę, co by było na przykład, gdyby się to stało, tam się stało, albo tu ta osoba to teraz była, albo tamta osoba była, nie? I takie różne rzeczy mi tam przychodzą do głowy, nie? No, więc to jest taki śmieszny atut, który w sumie trochę mi daje takie myślenie poza kątem, jakbym to nazwał, nie? No, więc to było w sumie wszystko, więc chciałem zostać nauczycielem, chciałem też zostać aktorem, muzykiem, a zostałem <laughs> pracownikiem. <laughs> No, więc aktualnie też nagram jeszcze drugi filmik, gdzie tam wam trochę opowiem o swoim życiu jeszcze, więc zostańcie przy tym i do następnego razu.